Spider.
dwieście trzydzieści siedem ataku, a jak lecimy?
A ja mam... Ja mam czterysta osiemdziesiąt.
Uuu, ale jeszcze mam od zimna czterysta.
No ale właśnie ja nie mam tego. Ja nie mam... Nie mam y, trucizny w łuku. Ma, mam tylko w strzałach. No ale zobaczymy.
Zobaczymy. Zobaczymy.
Nie, nie mogę zatrutej używać. No.
Normalnie klikamy.
No tak, no full, full poważka.
No. Tryhard.
Pewnie, że tak.
Fuzja. Uuu.
Podwójka.
Ciekawe ile co Cebek będzie. Cebek za tysiąc chyba.
Uuu, ty, dobra.
O, dotyk, no nie. No nie.
Masny ciołek, lecisz tam z kurwami. Króciutko tam.
Nie no, jednostronna dopingacja, wiesz.
Pomocy.
Bo to się nagrywa, powiedz też coś.
No to nie, bo jak chcesz sprzedać mi emek, to to jebać się Rawdust, kurwa, no.
Jak sprzedać emek?
Sorry. Ale czy kupić ode mnie, to tam spierdalaj.
Stary, to się wszystko nagrywa, to jest nielegalne.
C... Cebek za tysiąc, nie?
No i chuj.
Będzie, Cebek za tysiąc, pa.
Tak? A ile, jaką masz, jaką masz moc kryta?
Moc kryta mam.
Odpowiednia, powiedz mu odpowiednia, niech się tam wiesz.
Dwa, opa, Cebek!
<gasps> Ty!
Ale jaki kozacki w ogóle!
Ale to zmienia!
Ja pierdolę.
Ale to w ogóle to jest broń na dwudziesty level challenge. Jakbyście nie wiedzieli, wariaty.
Bez kitu. Aż ten, aż ci screena zrobię, nie? Mojego E Q.
Ło, podwójny dotyk. Proste, że tak.
No, chyba oszalał, nie? Pa, jakie ci tutaj scam linki wysyłam.
<laughs> Ty, no nie mogę na...
Duch obłudnika.
Na wizji nie mogę.
Muszę to wpisać. Duch obłudnika. Scam linki na wizji.
Dobra, wchodzę.
Wchodź. Pa, jakie E Q mam dowalone.
Ty! Co się dzieje? Ty, czemu mi to vlogowało?
Essa! Okradam go!
Nie, tylko nie pierek.
Pierek osiem zero. Idziemy na pocztę. Wysyłam.
Dobra.
Dobra. Ja. No to niesprawiedliwe jakieś jest.
Ty może przez te strzały mam na czterdzieści, wiesz?
Nie ta.
Weź sobie orbik na czterdzieści na next walkę.
Dobra. Zaraz kupię, u, zaraz kupię u Jarena.
Stać cię? To ci mogę dać trochę kaski.
No kurde, ceni się ogólnie, nie? Tam z dwadzieścia k będzie chciał.
<laughs> No. dwadzieścia tysięcy sztuk złota?
Mnie bie... dwadzieścia, no dwadzieścia tysięcy.
To jest kupa siana.
Kurde, ogólnie taktycznie teraz, tak? I leczenie ran.
Wow, wow, jakie leczenie.
Fuzja żywiołów. Nie, <laughs> to jest chore.
<laughs> To nie no, te strzały też zmieniają, tak mi się wydaje.
Jest chore. Na pewno, na pewno.
Bierz orb na czterdzieści i klikana.
Orb na, orb na czterdzieści będzie brany. No nie, no nie, no, no.
Dobra, startuję. Elo, elo, runda druga. Kolega ma tutaj...
Kiedy co będzie?
O!
Jest orbik.
Jest orbik na czterdziesty level, więc lecimy. X, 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 trzy, dwa, jeden.
Dobra.
Dobra. Easy.
Podwójny. Zaczynamy od podwójnego. Co my tu mamy? Jaki to jest orb?
Orb? Na pięćdziesiąty, bo nie było innego.
A dobra, a jaki to jest żywioł?
B- błysk.
A różdżkę masz od zimna?
No.
Czy jesteś magiem błysku i zimna?
Uuu. Ładnie.
Dobra, dubluję cię.
Lecimy. Cyk. Ale tu wjeżdża cepek ogólnie zaraz, nie? Masz.
Dotyk już...
Przesranie.
Ale orzetka może jakaś tutaj uratuje. O, patrz!
O, o szala, szala je wariat.
Jak na zawo... Jak na zawołanie. Uuu, uuu, klątwa.
<clears throat>
O, tutaj dotyczek działa. Daje się we znaki.
Zyka. Kurde, no ja nie mam, kurde, no nie mam dotyczku.
Jak nie masz dotyczku, to nie ma sensu takie walki. Chłopie, jak to jest po dziewięćdziesiąt tur.
dziewięćdziesiąt tur.
No nie no, ja, ja osiemdziesiąt sześć tur w tamtej walce zabiłem.
<laughs> Dobra.
A ty też chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt. No to bez dotyku to nie ma sensu. Weź może poddaj.
Nie no, lecimy, zobaczymy jak to będzie.
A no to ty masz w sumie leka, nie? Tu też jest.
Tu mam jeszcze leka. Może cepek siądzie.
Wow, co to za hip-hop?
Lepszy, lepszy orb.
Nie?
O, dotyk.
No.
O, bo to, bo to tyle leczy ten dotyk, że to jest po prostu...
<laughs>
No bo to nie, nie przebijesz tego dotyku, nie? No nie ma opcji nawet.
Ale no to mi się przemiłąć.
Nie da rady tego przebić, nie? Bym musiał, nie wiem, uuu, co to? C K.
Zamrożenie. Ale z orzetką.
Ogólnie siada ci jeden dotyk i stówę masz ogólnie, nie? Czy coś takiego.
Nie.
To jest nie, nie, do, nie do przebicia ogólnie.
Czekaj.
Jeszcze O R-ki, jeszcze O R-kę masz.
Jedną to tam wiesz.
Hmm. A bo ja bez P O walczę, no właśnie.
A bez P O? No. Bez kit.
Tak, bo zdjąłem. Zobaczymy z P O jak.
Ale patrz, jest dosyć równa walka. Nie masz dotyk.
Taka nawet wyrównana, nie? Ale ten dotyk.
Wyrównałeś. No ten dotyk właśnie. Jakbyś miał dotyk, to... Jest random... O, no...
Dobra, ja się jeszcze... Nie no, bo to bez... Bez sensu, nie? Dobra, założę P O, zobaczymy z tym P O, co, co będzie, bo...
No sto procent. No dobra.
<clears throat> Może się to jakoś...
Trzecia walka. Już za chwilę. Dobra, nowa konkurencja. To samo, tylko że bez butów i hełmu. Ja już zdjąłem.
No dobra. Czekaj. Dobra, mam.
Klepa. Dobra. Lecimy.
Lecimy, kur... tutaj.
Jakich, jakich bonusów nie masz przez to? Bo nie mam orzetki i klątwy.
Ja nie mam oślepienia. Oślepienia.
Dwóch oślepek nie masz. To ja bardziej...
Nie, jed... Jednej.
Ło, patrz jak się pozmieniało. Co jest?
Nie no, co, co siada w ogóle? X D. Jakie bomby.
Co jest grane? Właśnie, co, co jest grane?
Dziwne te margony ogólnie.
Bez kitu. Ja tylko mogę liczyć na dotyk, no nic innego mi nie pozostało, nad klątwy.
No to ty możesz się porobić, bo tak to za duży damage jest.
No, no, no. To już... Masakra. Nawet cię na S A nie robię. Chociaż ty no, dubluję cię.
Nie no, dublujesz, dublujesz. Kurde no.
Hit. Podwójny.
Nie no, to w ogóle inaczej to wygląda te walki. Bez tego, bez hełmu i bez...
No. Kto by pomyślał.
Och. Dawaj, C B K chcesz, kurde, strzelić.
No.
<clears throat>
Co to ja po R C? Nie, to dotyk.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
I cyk dotyk, i cyk dotyk.
Dotyk to dotyki, nie? To, to jest...
I dotyk.
Znowu dotyk X D. A ten co w ogóle? Co dotykami, to ja jestem w szoku.
Trzy? Pod rząd?
Ja jestem...
Cztery. Nie.
No, trzy, trzy pod rząd poleciały.
Jak coś to jest dziesięć dotyków do zera.
O ja jej.
Ale bo...
Or.
Dotyk.
I leczymy się. Nie no, ten dotyk ten wykierował, nie?
No ale to ty masz na dotyk w orbie, nie? To, to, nie, to nie masz jak.
No nie mam jak, no. Znaczy w sumie mogę założyć kolię, też mam kolię. Wtedy założę kolię, wtedy założę piers Mazura. O, właśnie, zobaczymy jak to będzie.
Ty, to już będzie za długi odcinek, byku. Już jest jedenaście minut.
O.
<laughs> Ale super odcineczek.
No, powiem ci tak.
Nie, to, jo, ten co w ogóle daje? Nie, ja daję auto, bo to jest po prostu X D, nie?
Ty. To było czternaście dotyków. No. A na, na ile dur?
No ile, no ile to...
osiemdziesiąt siedem i czterdzieści cztery. Ja jebie. osiemdziesiąt siedem tur. Dobra, to my się żegnamy. Tutaj jest przeciwnik. Walki były dobre.
Jo.
Siema, siema.
Elo, elo.
Bitank i czym możemy to F w sumie.
No może lepiej, nie?
Ja tu F daję. Spamcie, spamcie. Master, czym masz, jak masz mistrzostwo, to F. Nie tą główną postacią, gdzie masz D.
Magowie mają tylko nie awczyć i tyle.
Dobra, już tu robi kolejną grupę.
Ale cię stroje wykręci.
Ile jeszcze zostało?
Sorry, sorry.
No ja ponad dziesięć minut jeszcze, także to easy.
E, to dobra, to ja tam spokojnie kuzę dobrze przyjdę. To mi możecie miejsce jedno trzymać teoretycznie.
Ups, nagrywa się to. Paraś. Uważaj na słowa.
Portem gościu.
Ej, dobra, może byśmy teraz zrobili takie dwa składy po osiem, co?
Zes tostek Lega tostek.
Bo chyba resztę mam szóstkę.
Za zakład, że wezmę.
Lega na live'ie.
Buty są moje. No kurwa.